Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku Poradni Okręgowej Izby Radców Prawnych w Poznaniu. Ja nazywam się Piotr Dobrowolski, a ze mną Agnieszka Bruderek, radca prawny, specjalistka w zakresie ochrony danych osobowych i dzisiaj o tej tematyce będziemy rozmawiać. Agnieszka, w telewizji dowiedziałem się, że z przychodni, do której uczęszczam, nastąpił wyciek danych osobowych. I co ja mam z tym zrobić? Czy powinienem w ogóle się tym przejąć?
Oczywiście, jak najbardziej. Dane osobowe, które przechowuje przychodnia, są danymi wrażliwymi.
Przerwę ci. Co to są te dane wrażliwe? Bo ja wielokrotnie słyszę takie hasło, że PESEL to dane wrażliwe. Co to są te dane wrażliwe tak naprawdę?
Dane wrażliwe jest to kategoria danych, która dotyczy tych kwestii, które są dla nas osobiście najbardziej wrażliwe, czyli są dane dotyczące naszego zdrowia, dane dotyczące naszej orientacji seksualnej, dane dotyczące naszej przynależności związkowej. To nie są dane powszechnie dostępne. Takimi danymi nie jest imię, nazwisko, nie jest numer dowodu osobistego, nie jest numer PESEL.
Okej.
Czyli odpowiadając na Twoje pytanie, PESEL zgodnie z RODO nie jest daną wrażliwą.
Okej, rozumiem. Czyli, no tak, ale przychodnia ma dane na temat mojego stanu zdrowia. Niekoniecznie chciałbym wiedzieć, żeby wszyscy mieli do tego dostęp. I co mam zrobić w takiej sytuacji w związku z tym, no prawdopodobnie wyciekiem?
Przede wszystkim musisz się dowiedzieć, czy przedmiotem wycieku były też Twoje dane osobowe. Bo w doniesieniach medialnych jest mowa ogólnie o wycieku, mogło dojść tylko do wycieku tak zwanego częściowego, czyli to nie Twoje dane były przedmiotem wycieku.
Okej.
Czyli na pewno musisz skontaktować się z przychodnią i ich zapytać. Przychodnia ma obowiązek na takie Twoje zapytanie odpowiedzieć.
A czy oni powinni mnie poinformować sami z siebie niejako? Czyli jeżeli faktycznie do tego wycieku doszło, to czy oni będą czekali na kontakt ode mnie, czy też mają obowiązek poinformować mnie, zanim w ogóle ja zareaguję, bo ja mogłem tego komunikatu w telewizji nie słyszeć. Ja mogę żyć w błogiej nieświadomości, że jest wszystko okej.
Jak najbardziej. Jeżeli mamy do czynienia z wyciekiem danych medycznych, to jak najbardziej obowiązkiem tej przychodni jest zawiadomienie Ciebie. Oczywiście może to zająć trochę czasu, ale na pewno taki komunikat do Ciebie trafić powinien.
Okej. No i co ja mam teraz z tym zrobić?
Przede wszystkim w zależności od tego, jakie dane to były. Jeżeli na przykład wyciekły dane z Twoimi wynikami badań, na których jest Twoje imię i nazwisko, adres zamieszkania, numer PESEL, no i te dane, wyniki badań, które mogą być najróżniejsze. To może być kontrolna morfologia krwi, która tak naprawdę, można sobie powiedzieć, jeżeli było wszystko w porządku, no nie jest dla mnie, wyciek nie jest dla mnie taki problematyczny.
Pewnie nikt z tego nie zrobi wielkiego użytku, prawda? Z mojego poziomu żelaza na przykład.
Dokładnie, ale w przypadku, oczywiście, ale w przypadku, gdy przedmiotem badania było na przykład stwierdzenie choroby, czy to nowotwór, czy kwestie związane z ciążą, czy jakiekolwiek inne informacje medyczne, które ja jako pacjent chciałam, żeby były zachowane w poufności, w takiej sytuacji chcielibyśmy, żeby do takiego wycieku nie doszło. I teraz musimy zrobić wszystko, żeby zminimalizować te skutki. I teraz, jeżeli mamy do czynienia na przykład z tym, że wyciekły dane, gdzie jest numer PESEL, to na pewno warto taki numer PESEL zastrzec.
A jak to możemy zrobić?
Obecnie jest to bardzo proste. Wystarczy ściągnąć aplikację mObywatel i za pośrednictwem tej aplikacji możemy po prostu ten numer PESEL zastrzec. Możemy też w każdym momencie go odzastrzec.
A to ta procedura długo trwa? Trzeba złożyć jakiś wniosek?
Nie, jest to wyłącznie za pośrednictwem przycisku. Przyciskam, PESEL jest zastrzeżony.
Czyli klik i już?
Dokładnie.
Okej. A jakie są konsekwencje takiego zastrzeżenia PESEL-u? Zastrzegam i teraz co? Czy to mi utrudni gdzieś życie, że jakieś instytucje nie będą miały dostępu do mojego numeru PESEL? Jak to działa?
Nie, nie. Działa to, ma to zabezpieczać ciebie jako osobę fizyczną. To znaczy, że jeżeli ten PESEL zostanie zastrzeżony, a jakaś osoba będzie chciała wziąć kredyt w banku i poda twój numer PESEL, będzie miał też twoje imię, nazwisko, będzie miał też twój adres zamieszkania, bo wszystkie te informacje były przedmiotem wycieku, to w takiej sytuacji ty nie będziesz ponosił za to odpowiedzialności. Od 1 czerwca zmienia się prawodawstwo i będą takie regulacje, które będą nakazywały bankom sprawdzać, czy ten PESEL nie został zastrzeżony. Jeżeli oni udzielą kredytu na PESEL, który został zastrzeżony, nie będziesz miał żadnych negatywnych konsekwencji z tego tytułu.
To nie ja wziąłem kredyt w takiej sytuacji. Bo faktycznie to hasło nie podam numeru PESEL, bo pan sobie weźmie na mnie kredyt, ono się zdarza i mnie się czasami zdarzało, że ja oczekiwałem przy zawieraniu jakiejś umowy podania numeru PESEL, bo chociażby jest to potrzebne w procesie na przykład.
Dokładnie tak. Tak.
I słyszałem, no a jak pan sobie weźmie na mnie kredyt na przykład. Nie? Więc to może być pewne rozwiązanie tego problemu. A powiedz mi, Agnieszka, taką rzecz, czy ja mogę odmówić podania komuś danych osobowych? Bo zdarzało mi się też słyszeć, czy klienci mi donosili, że ich kontrahenci odmawiają im podawania danych na zasadzie takiej nie bo RODO. Czyli mają takie przekonanie, że RODO upoważnia ich do tego, żeby w ogóle komuś danych nie podawać. Na przykład chcą zawrzeć jakąś umowę, ale mówią, że tych danych, czy tamtych danych, czy właśnie PESEL-u nie podadzą, bo RODO. Czy RODO jest taką uniwersalną odpowiedzią na każdy problem i można się nim zawsze zasłonić?
Oczywiście, że nie. To jest tak, że RODO stworzyło system ochrony danych osobowych. I system ten zakłada, że podmiot, który żąda od nas podania tych danych osobowych, musi najpierw ustalić, czy tak naprawdę te dane może posiadać, czy on ich potrzebuje. Podamy przykład. Jeżeli zawieram umowę zakupu butów przez internet, to danymi, które potrzebuje sklep, to są dane dostawy,
Czyli pewnie adres jakiś, nie? Aha.
Dokładnie tak, imię i nazwisko, numer telefonu, no bo przyjdzie nam SMS, że idzie do nas paczka, adres e-mail, bo wyślą na ten adres e-mail fakturę, rachunek czy potwierdzenie zawarcia umowy, jeżeli będziemy dokonywać płatności przez internet.
Tak. Okej.
I to jest wszystko. Taki sklep nie ma możliwości żądania od nas innych danych osobowych.
PESEL nie będzie potrzebny, prawda, w takiej sytuacji.
Oczywiście, że tak. Numer dowodu osobistego również nie ma podstaw, żeby pytać. Czyli zawsze w takiej sytuacji pytamy tej drugiej strony, czy ona ma podstawę do tego, żeby od nas tych danych żądać. Jeżeli tak, no to my też nie mamy podstaw, żeby tych danych nie ujawniać, bo te dane są potrzebne do tego, żeby daną umowę zrealizować, czy wykonać jakąś usługę.
No tak, są przecież takie sytuacje, w których pewne dane są konieczne do wykonania umowy, prawda?
Dokładnie tak.
No jeżeli klient udziela nam pełnomocnictwa do procesu, to numer PESEL może być potrzebny w pewnych okolicznościach i niepodanie tego numeru PESEL uniemożliwi w ogóle wykonanie usługi.
Oczywiście.
Agnieszka, dziękuję Ci bardzo, bo to, co powiedziałaś, myślę, jest niezwykle istotną rzeczą, czyli pamiętajmy Państwo, jeżeli wydarzy się taka sytuacja, że dojdzie do wycieku danych i informacje na ten temat pozyskamy skądkolwiek, to warto się tym zainteresować, warto zwrócić się do takiego podmiotu, który te dane przetwarzał, administratora danych i ustalić, czy te nasze dane faktycznie wypłynęły, czy też nie, i podjąć pewne czynności prewencyjne, na przykład takie jak zastrzeżenie numeru PESEL, który każdy z nas dzisiaj może zrobić z aplikacji telefonicznej jednym kliknięciem. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.